Słuchaj, Sukuna, wiem, co zrobiłeś i chyba wiesz, dlaczego tu jesteś. Szantaż, napady, skamowanie kidów Fortnite, zagłuszenie dźwięku.
He? Do kogo on kurwa mówił?
Masz coś na obronę siebie?
Pierdolisz farmazony, nic nie zrobiłem.
Ta? Mam dowody. Co zrobiłeś w środę w Żabce?
Chyba się maszyna zjebała.
Poczekaj, misiaku, naprawię.
Dzięki, mistrzu, całem. Czy ty mi zmieniłeś napój z coli na Sprite'a?
Sprite dobry.
Nie kurwa, kola lepsza, miałem kubek pod kolą, w kuli lecisz?
Dobra, chilluj Bona, pójdę ci.
Nie kurwa, wkurwiłeś mnie.
To tylko kubek. Mordo, spokojnie.
Rozszerzenie domeny.
Jak widać, jesteś niebezpiecznym obywatelem Poznania i musimy cię... Co ty kurwa odkurwiasz?
Słuchaj gówniarzu, to twoja wina.
Jak to moja wina? Chwila, czemu mam kajdanki?
Wracając, to twoja wina.
Megumi dostał schizofrenię po Shinjuku incydent. Próbował przyzwać Mahoragę dwieście razy.